Zachowania niepożądane w organizacji, do których zaliczamy mobbing i wszelkie formy dyskryminacji, mogą poważnie zaszkodzić nie tylko ofiarom, ale również całej organizacji. Straty wizerunkowe dla marki mogą wpłynąć bezpośrednio na wyniki biznesowe. Każdy z nas zna tego typu przypadki nagłaśniane przez media. Często zdarza się, że takie zachowania pozostają w ukryciu aż do momentu ujawnienia ich w zaawansowanej fazie z poważnymi konsekwencjami prawnymi i wizerunkowymi. Celem tego szkolenia jest zmniejszenie prawdopodobieństwa wystąpienia zachowań niepożądanych w Państwa organizacji. To szkolenie nie jest skierowane tylko do kadry menedżerskiej czy do liderów HR, ale do każdego pracownika, ponieważ każdy może podejmować działania zapobiegające mobbingowi i dyskryminacji. Szkolenie to jest bardzo praktyczne i opiera się na analizie przypadków oraz ćwiczeniach do wykonania. W oparciu o nie uczestnicy dowiedzą się, jak odróżnić zachowania mobbingowe i dyskryminujące od zachowań akceptowanych i jak powinni reagować na takie zachowania. Wczesna reakcja na pierwsze symptomy to klucz do eliminacji zachowań niepożądanych. Reakcje przedstawione są z perspektywy ofiary, świadka i kierownictwa. Każda z tych osób powinna reagować inaczej w sytuacjach trudnych. Tłem szkolenia są zasady wynikające z przepisów prawa. Każdy z uczestników może pobrać dokument zawierający te zasady przedstawione w prostej i przystępnej formie. Nie jest celem tego szkolenia ujawnianie zachowań mobbingowych czy dyskryminujących, czy pomoc prawna dla ofiar, ale zapobieganie ich wystąpieniu. Jesteśmy przekonani, że dzięki temu szkoleniu tak właśnie stanie się w Państwa organizacji. Szkolenie możecie Państwo udostępnić swoim pracownikom na trzy sposoby. Za pośrednictwem swojej własnej platformy e-learningowej, w swoim intranecie lub bezpośrednio z naszej platformy e-learningowej z pełną obsługą administracyjną, wsparciem dla uczestników i raportowaniem wyników.